Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj w UK mamy Dzień Matki, w ogóle o czym całkowicie zapomniałam, ponieważ ostatnie 2 dni strasznie bolała mnie głowa. Nie wiem, jakaś migrena czy coś, ale była masakra, także w ogóle wyleciała mi z głowy. Ale w ogóle jaka piękna pogoda, jakie słoneczko cudne wyszło. Dostałam dzisiaj śniadanie do łóżka, myślałam właśnie, czy dlatego, że były takie ciężkie dni miałam. Ale dzisiaj jest Dzień Matki, więc taki prezent, do tego tam cudowne kwiatuszki. I w ogóle dostałam taki voucher. Prosiłam o żadne słodycze, jakby co, żeby Adam wie, żeby nie kupować mi, jakby mi jakieś prezenty robił, bo staram się, wiecie, odchudzać. Także dostałam voucher taki do dzień w spa dla 2 osób. Kiedyś już na czymś takim byłam, tam jest albo zabieg na twarz, albo masaż. No i pewnie dostęp tam do basenu, do siłowni, także bardzo fajne, mogę zabukować w ciągu następnych chyba 3 miesięcy. Więc taki fajnie się dzień zaczął, do tego piękna pogoda, więc rewelacyjnie. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Życzę wszystkiego dobrego dla wszystkich mamuś, które obchodzą angielskie również, angielski Dzień Matki. Śniadanko już za mną, nawet mi Adam spisał, co mi przygotował, takie mini angielskie śniadanie dostałam. Także spisał mi wszystko, żebym mogła <laughs> sobie kalorie policzyć, bo liczę cały czas. Także fajnie. No i jeszcze dzisiaj Wam pewnie pokażę, co dzisiaj jem ciekawego. Muszę do pracy sobie przygotować, bo jutro idę do pracy oczywiście. Także zapraszam na takiego vloga raczej domowego. W ogóle zobaczcie, jakie piękne paznokcie sobie zrobiłam. Wydaje mi się, że wyszły absolutnie cudnie, jak na mnie. Chciałam takie naturalne i w ogóle jak mi się udało je zapuścić takie długie, bo są moje naturalne. I ogólnie wyszły mi obie ręce tak ładnie, nie tylko jedna. Także jestem mega zadowolona, bo wygląda, jakbym przynajmniej była u kosmetyczki, a nie byłam. Także, ale starałam się i robiłam jeden po drugim. Normalnie maluję 2, 3 na raz, a teraz jeden, wiecie, i do lampy, także jestem mega zadowolona. Zobaczcie, co udało mi się kupić w Morrisonie ostatnio. Kokosa. Drink and eat organic fresh coconut easy to open. Zobaczymy, czy taki łatwy do otwarcia. Właśnie w zestawie jest słomka i taki patyczek, żeby właśnie tą dziurkę zrobić na słomkę i niby on jest tutaj taki nacięty, więc że będzie się łatwo go otwierać. Także wypijamy najpierw wodę, a potem możemy zjeść kokosa ze środka. Bardzo jestem tego ciekawa, także zabieram się do otwierania, <laughs> może się mi uda. Uwielbiam wodę kokosową, więc zdecydowanie coś dla mnie. No i zobaczymy, czy mi się <laughs> uda do niego dostać.
Nie było łatwo, ale dostałam się do kokosa i teraz sobie będę robiła acai bowl. Miałam śniadanie słone, także mam ochotę strasznie coś słodkiego, a praktycznie codziennie jem takie smoothie bowl albo acai bowl. Także zblenduję sobie trochę owoców, kokoska na górę, gorzką czekoladę. No i zobaczymy, co jeszcze. Bierzemy się za blendowanie. Wrzucam tutaj sobie połowę banana. Mam taką mieszankę Summer Fruits z Morrisona, także tu mam truskawki, maliny, widzę jeżyny. O Jezu, wszystko tu po prostu jest. Malina, czerwona porzeczka nawet. Do tego mam Alpro. Pierwszy raz kupiłam takie mieszanka mleka kokosowego i migdałowego. Łyżeczka acai powder i blendu, blendu. Patrzcie, jaka pychotka! Teraz dodaję do tego połowę banana, kokosa, którego pokroiłam przed chwilą, nasiona chia i gorzką czekoladę. I tak to się prezentuje. Jest przepyszne. Ja uwielbiam słodycze, także staram się ratować czymś takim, zamiast sięgać po, wiecie, batoniki. Uwielbiam, absolutnie uwielbiam słodkie rzeczy i coś takiego mnie <laughs> właśnie ratuje. Przypomniał mi się taki przepis, tylko nie pamiętam, czy tam były rzeczywiście tylko trzy składniki. Tam był pokruszony wafel ryżowy z jogurtem, tylko to był chyba skyr. I na to rozpuszczona czekolada i ona taka, wiecie, zastygała i później to się tak kruszyło. Tylko nie pamiętam, czy tam coś jeszcze było, ale ja nie jem śniadania rano, tylko w pracy mam taką pierwszą krótką przerwę, a potem mam lunch. I to mogło być dobre. Chyba spróbuję, bo może być niedobre, bo myślałam o takiej majowsiance. Ktoś mi buchnął jogurt. <laughs> Bo on uwielbia mango. Wymerdałam to, teraz rozpuszczę gorzką czekoladę i zaleję. Nie wiem jak wy, ale ja jak ćwiczę, mimo że ćwiczę tylko w domu w tym momencie, lubię mieć fajny strój, ale w tym momencie, ponieważ też, wiecie, jest mniej więcej, potrzebuję też taki, który dobrze będzie, wiecie, wspomagał co trzeba, bo i biust mam większy i wiecie, brzuch i tak dalej. Także takie bardzo tanie jakieś Primarki to u mnie się niestety nie sprawdza. Miałam biustonosz z Primarka i to jednak to nie jest to. I lubię, żeby były porządne i ładne. Dobrze wiecie, że kocham satinwę, po prostu jej ciuchy są rewelacyjne, uwielbiam leginsy i marzy mi się jeszcze biustonosz. Ale tutaj się w ogóle nie opłaca w ogóle zamawiać z Polski, tutaj przesyłka jest mega droga, więc wiecie, jak jestem w Polsce, to może raz na jakiś czas sobie coś kupię. Ale ostatnio chciałam sprawdzić Często mi się przewija u dziewczyn Gymshark. Niestety również bardzo droga firma, ale jest coś takiego jak Vintage i tam możecie kupić nowe ciuchy, czasami naprawdę za grosze. Także kilka sztuk mam z Gymsharka. No trochę mi zajęło, to nie kupiłam, wiecie, wczoraj wszystkiego, ale udało mi się po prostu po rewelacyjnych cenach kupić nowe ciuchy. Także nie wiem, shorty za 5 funtów, biustonosz za 5 funtów, leginsy za 8, po prostu to są, wiecie, mega tanie, bo byłam na ich stronie, nawet na przecenach jest dosyć drogo. I chciałam wam pokazać, jakie fajne. Mam takie leginsy, w ogóle mi się ten wzór podobał, szukałam tego wzoru i cieszę się, że go znalazłam. Taki, nie wiem co to jest, takie, widzicie. I w ogóle to jest mega mięciutkie i wygodne, po prostu porównałabym do satinwy, a tu gdzie jest brzuch, to jest taki mega sztywny materiał, nie wiem do czego to w ogóle przyrównać, ale super wspiera tutaj brzuszek. Ma też takie, wiecie, na pośladkach, tylko że moje pośladki są tyle duże, że to się bardzo ładnie rozciąga po prostu. I to są po prostu długie leginsy, ale kolor jest bardzo ładny, bardzo mi się ten wzór podoba. Mam nadzieję, że kiedyś mi się uda jeszcze dokupić biustonosz w tym samym kolorze, ale są naprawdę rewelacyjne, więc polecam w ogóle Vintage, jeżeli szukacie czegoś i naprawdę można tam znaleźć, jak ktoś się po prostu chce pozbyć czegoś, nie wiem, nieudany prezent czy coś i za naprawdę grosze. Kupiłam również shorty. Strasznie mi się one podobały właśnie, taka szeroka gumka z napisem Gymshark. Takie z boczku. No i jedno kupiłam takie krótkie, to wiadomo, ja nie wyglądam w tym dobrze w tym momencie, ale bardzo <laughs> mi się podoba i chciałam też wypróbować, jak takie shorty są, więc są takie, widzicie, króciutkie, ale to takie typowe, no właśnie, jak jakiś mam taki spokojny dzień bardziej, nie wiem, trening brzucha czy coś takiego. I też bardzo dobrze trzymają brzuch, wszystkie są z wysokim stanem. Z tyłu tylko jest rekinek i z przodu w sumie też. I super, po prostu materiał jest taki rewelacyjny, więc bardzo się cieszę, bo no satinwy tutaj się raczej nie kupi. Kupiłam jeszcze jeden biustonosz. Taki klasyczny, szary. On ma wkładki i bardzo dobrze trzyma. Ja muszę mieć takie, wiecie, wsparcie, że tak powiem. Bardzo ładny, klasyczny. Mam właśnie najbardziej mi brakowało biustonoszu, bo tak jak czasami leginsy nie piorę od razu, po jednym użyciu, no to wiadomo, biustonosz trzeba, a no ich mi ciągle brakowało, bo ja mam teraz treningów 5 w tygodniu. I jedną rzecz kupiłam, ale to tak bardzo mi się podobała, to jest absolutnie nie dla mnie, żeby w ogóle w tym teraz chodzić, ponieważ no jestem za duża jestem na to. Znaczy mogę, w sensie, że mieszczę się, ale nie powinnam pokazywać jeszcze tak nic, ale kiedyś założę to z dumą i pokażę Wam się w tym i Jestem pewna. Te crop topy z Gymsharka mi się tak podobają do treningów. Różowy. Ja za niego zapłaciłam 6 funtów, także o, jest śliczny, długi rękaw i on mam tutaj właśnie na palec. Jest mega, mega materiał po prostu. Taki zwykły z tyłu, ale one mi się tak podobają dziewczyn, tylko tutaj trzeba, wiecie, z brzucha zrzucić, żeby to fajnie wyglądało. Leginsy z wysokim stanem. Ja się zawsze, wiecie, wstydziłam, ponieważ po ciąży mam rozstępy na dole brzucha, ale teraz moda na szczęście jest taka, że się zakrywa akurat tą część, także muszę tylko popracować nad górną <laughs> częścią mojego brzucha i będzie super. I myślę, że to będzie fajne. Kto wie, może kiedyś będę ćwiczyć na siłowni jeszcze. Chwilowo jest to tylko w domu, ale jestem mega zadowolona z tych ciuchów. Także fajnie mam jeszcze jakąś, wiecie, firmę, która robi super, super ciuchy. Większość moich, jeżeli to nie jest Atinwa, to jest Adidas. I one są ok, ale na przykład jedne leginsy, które mam, które są bardzo dobre, ale takie sztywne, a drugie są w ogóle mega kiepskie. Także trzeba trafić, a tutaj wszystko, co kupiłam, mi się bardzo, bardzo podoba. Także taki mały haul sportowy. Dzisiaj będę na pewno trenować, bo 2 dni miałam przerwę przez tą głowę, ale <laughs> problemy z głową. Ale dzisiaj zdecydowanie zrobię, a dzisiaj jest taki siłowy, więc nie będzie żadnego skakania, więc nie powinno mi się tam nic poprzestawiać. Znowu może jak się poprzestawia, to będzie lepiej, kto to wie. Biorę się za obiad. W międzyczasie również podjadam takie chipsy. Ostatnio znalazłam tortilla, w sumie tortilla chips avocado guacamole flavor. Nawet nie są złe, dosyć smaczne. Kupuję coraz częściej na tej półce gluten free. Zamienniki szukam różnych, wiecie, na przykład chipsów przede wszystkim. Uwielbiam stamtąd humusowe i z, jak się nazywa? Nie ciecierzycy, bo to humus. Soczewice. Soczewice też są przepyszne. Ale właśnie w Morrisonie takie coś znalazłam. Nie są złe, naprawdę smaczne, bardzo mocny smak, więc fajnie. Ale tam to zdecydowanie lepsze. Będę robić sobie teraz zapiekanego takiego kurczaka z ziemniakami. Widziałam gdzieś tam na Instagramie i spodobało mi się to. I to będzie jednocześnie mój obiad dzisiaj i lunch na jutro, także będę miała już lunch zrobiony. Ale najpierw zróbmy sobie kawkę. Wielkanoc idzie tak, że kubeczek Wielkanocy teraz tu stoi. I kupiłam, wiecie co, sobie takie morning coffee. One są po prostu duża, czarna taka kawa, więc taka prawie kawa z ekspresu, ponieważ nie mam, wiecie, takiego prawdziwego ekspresu. Także robię sobie taką kawkę tutaj. Ona jest właśnie duża, więc idealnie na taki wielgachny kubek, bo ten kubek jest naprawdę duży. I do tego sobie spienię mleczko, mam spieniacz teraz z Nespresso, więc mam taką prawie kawę, wiecie, z espresso, jak piję u Sylwii na przykład, mojej koleżanki. Także już sobie tu wleję coś.
A mam też taki owsiano-waniliowy napój. Też próbuję różne smaki różnych takich dodatków, żeby jak najmniej tego krowiego pić. Chociaż może po prostu kupię ten bez laktozy. Także mleczko. Dobra. I spieniamy. Ten spieniacz jest fajny, bo on też spienia zimne mleko, także będę miała na lato, żeby robić sobie pyszne, wiecie, jakieś frappuccino. Proszę, kapianka. Matka ma wychodne po śmietanę do sklepu. Śmietana jest i mini jajeczka dla synka. Teraz Adam króluje w kuchni. Zapomniałam, że też przygotowuje fajne chicken pie, to się chyba nazywa, z porem, z pieczarkami. Także to będę mogła też sobie wziąć na lunch, będę miała mało gotowania w tym tygodniu. Więc poleciałam już po kopną śmietanę i ja sobie zaczynam edytować powoli tego vloga, a Adam teraz gotuje. Patrzcie, jaka tu się magia dzieje. Tutaj mamy nadzienie do tego dania. <laughs> Nie wiem, co to jest. To jest kurczak, cebula, pieczarki. What is that green thing? Pyszne, tu jeszcze jest pietruszka, natka pietruszki. To jest to zielone, ale jest jeszcze tu por. Także pycha. Patrzcie, jaki artysta napisał Liam. Tak to wygląda po rozkrojeniu. Wygląda apetycznie, więc myślę, że dzisiaj ja to jednak zjem. A to, co ja sobie będę robić, to jednak wezmę do pracy. I Adam jeszcze ma do tego frytki. Ja już nie będę, bo już byłoby za dużo kalorii. Tutaj do mojego posiłku już nie takiego fancy jak Adamowego, ale tu mam właśnie mieszankę ziemniaków słodkich i zwykłych i to będzie robione w airfryerze. Tu mi się już prawie usmażył kurczaczek. Tu jest tylko słodka papryka, sól i pieprz. Wymieszałam tu ziemniaki z kurczakiem i teraz na górę trochę takiej startej mozzarelli. Wyzerowałam, wyzerowałam. I teraz kilka minut będę to zapiekać w piekarniku. Zapiekłam sobie to przez 10 minut i podzielę sobie na dwie porcje, bo nie jest tego tak bardzo dużo. To jest tak bardzo płasko, także wiecie, a ja jestem duża. <laughs> Także będą z tego dwie porcje. Mam dwie porcje od Adama, więc muszę tylko w piątek sobie coś zrobić, więc bardzo się cieszę, mniej gotowania. I do tego wezmę sobie, myślę, że ogórka konserwowego albo co, buraczki mam takie, wiecie, te wiórki takie ze słoika. Także super skończone gotowanie na dzisiaj. Będę się, kochani, z wami już żegnać. Sporo dzisiaj gotowania było. Mam nadzieję, że coś znaleźliście ciekawego dla siebie. Mnie oprócz treningu czeka jeszcze szorowanie butów, ponieważ stwierdziłam, że przecież jest już wiosna i chodźmy do ogródka na zjeżdżalnię, bo przecież nie ma błota.
Tak, nie o błota. Teraz mam po prostu, znaczy nie ja, ale Lia ma buty takie w błocie, więc muszę je wyszorować i jeszcze wyczyścić do tego kurtkę, którą dopiero co ściągam z suszarki, bo wyprałam, żeby była czyściutka, a potem dałam mu zjeżdżać w niej na zjeżdżalni. Hello! Także troszkę czyszczenia mnie jeszcze czeka. No i przygotować się na jutro, wiecie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!